Witam, witam serdecznie na moim kanale. I już tradycyjnie zapraszam do mojej małej, skromnej kuchni. Moi drodzy widzowie, bardzo dziękuję za oglądalność, za podniesione łapki, no i za komentarze. I z tych komentarzy wiem, że wielu z Was posiada takie urządzenie jak szynkowar. Więc dzisiaj będzie coś z szynkowarem, a będzie to kiełbasa szynkowa z kminkiem. Coś nowego, coś fajnego i coś bardzo smacznego. No to jedziemy. Do mojej kiełbasy szynkowej potrzebuję tylko jeden gatunek mięsa. Jest to mięso wieprzowe od szynki klasy pierwszej, znaczy się chudziutkie. Mięso teraz pokroję w kawałki, w takiej średniej wielkości, na 2-2,5 cm. Nie muszą być równe. Jeden może być kawałeczek większy, drugi może być mniejszy. Będę ładnie pokroić. Mięso już mam pokrojone. Teraz muszę je zapeklować. I ja do swojego mięsa użyję mieszanki peklującej. Mięso zostało zapeklowane. Odkładamy do lodówki na 24 godziny. I po tym czasie się spotykamy. Raz, dwa, trzy. I już mamy mięso zapeklowane. Jednak telewizja to chyba najpiękniejsza ze sztuk. Po prostu magia. A tak na poważnie, to ja użyłem urządzenia do próżniowego peklowania mięsa. Tak oto ono wygląda. Tu się wrzuca mięso, nastawia się, wyciąga się powietrze i pekluje się. Magia się skończyła, bierzemy się za robotę. Teraz trzeba nasze mięso wymieszać dobrze z przyprawami. A jakie to będą przyprawy, już pokazuję. Pieprz czarny, kminek mielony, Gałka muszkatołowa, imbir, gorczyca biała, żelatyna, czosnek granulowany oraz lodowata woda. Jeśli chodzi o żelatynę, to jest nieobowiązkowe, ale ja daję, bo któż z nas nie lubi tej galaretki, prawda? Więc warto dać tą żelatynę. No to jedziemy. Wrzucamy mięso nasze do robota. Wlewamy troszkę wody. Pamiętajmy, żeby wodę dozować, nie całą od razu. I wsypujemy wszystkie nasze przyprawy. Wkładamy mieszadełko. Farsz mamy już wymieszany. Teraz włożę go do szynkowara. Ale zanim to zrobię, to wypiję wasze zdrowie. Wasze zdrowie, moi mili widzowie. Super. No to bierzemy się do roboty. Mamy szynkowar. Wkładamy woreczek. Trzeba to ubić. I bardzo mocno dobrze zakręcić. Wkładamy tutaj do środeczka. O. Sprężynka. Musimy patrzeć, gdzie to jest to.
Co pozostało? Odłożyć szynkowar do lodówki na minimum godzinkę, a potem będziemy naszą kiełbasę parzyć. Dolewamy tyle wody, żeby sięgała ponad mięso. Wbijamy termometr i parzymy. Cześć! Witam Was po krótkiej przerwie, która była spowodowana wystudzeniem naszego szynkowaru. I teraz jest finał. Jak się uda fajnie wyciągnąć, to będzie dobrze. Idzie, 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 idzie. Ach. Dobrze poszło. No to zaczynamy. Tu gdzie przekroimy, zobaczymy. Jak mówiłem, przekrój piękny. Jeszcze teraz, jeszcze raz powąchamy na zapach. Posmak szynki konserwowej. A teraz spróbujemy. Moi drodzy, nie wiem co powiedzieć. No jest dobra. Oprócz smaku mięsa konserwowego, szynkowego, tutaj jeszcze fajnie się podbija smak kminku. Naprawdę taki jest taki miły posmak tej przyprawy. Naprawdę rewelacyjne połączenie. I tym bardzo smacznym akcentem kończę dzisiejszy film.
Jak się film podobał, to naciskajcie guziki i piszcie komentarze. I zapraszam na kolejny film. Cześć, trzymajcie się.